Na miejscu 70. znajduje się nazwisko Kubiak. W zeszłym roku było 31 368 osób w całej Polsce. W tym roku jest 31 236 osób w całej Polsce, w związku z czym ubyło w ciągu roku 132 osoby w całej Polsce. Nazwisko w zeszłym roku zajmowało 70. pozycję, a więc pozycja się nie zmieniła. Na miejscu 69. jest nazwisko Maciejewska-Maciejewski. W zeszłym roku było w Polsce 31 463 osoby o tym nazwisku. W tym roku jest 31 280 osób o tym nazwisku, więc w ciągu roku były 183 osoby. Nazwisko w zeszłym roku zajmowało 68. pozycję, a więc spadło o jedną pozycję w dół. Na miejscu 68 jest nazwisko Mazurek. W zeszłym roku było 31 533 osoby w całej Polsce. W tym roku jest 31 406 osób w całej Polsce, wobec czego w ciągu roku ubyło 127 osób w całej Polsce. Nazwisko w zeszłym roku zajmowało 69. pozycję, a więc awansowało o jedną pozycję w górę. Na miejscu 67 jest nazwisko Kalinowska, Kalinowski. W zeszłym roku było 31 797 osób w całej Polsce. W tym roku jest 31 643 osoby w całej Polsce, wobec czego w ciągu roku ubyło 154 osoby w całej Polsce. Nazwisko zajmowało w zeszłym roku 67. pozycję, a więc jego pozycja się nie zmieniła. Na miejscu 66 jest nazwisko Kucharska-Kucharski. W zeszłym roku było 32 174 osoby w całej Polsce. W tym roku jest 31 986 osób w całej Polsce, a więc w ciągu roku ubyło 188 osób o tym nazwisku. W zeszłym roku nazwisko zajmowało pozycję 66, a więc pozycja się nie zmieniła. Na miejscu 65 jest nazwisko Lis. W zeszłym roku było 33 058 osób o tym nazwisku w całej Polsce. W tym roku jest 32 919 osób o tym nazwisku w całej Polsce, a więc w ciągu roku ubyło 139 osób o tym nazwisku. Nazwisko zajmowało w zeszłym roku 65. pozycję, więc pozycja się nie zmieniła. Na miejscu 64 jest nazwisko Sawicka-Sawicki. W zeszłym roku było 33 261 osób o tym nazwisku. W tym roku jest 33 128 osób o tym nazwisku w całej Polsce, więc w ciągu roku w całej Polsce ubyło 133 osoby o tym nazwisku. Nazwisko zajmowało w zeszłym roku 64. pozycję, a więc jego pozycja się nie zmieniła. Na miejscu 63 jest nazwisko Szczepańska-Szczepański. W zeszłym roku było 33 537 osób o tym nazwisku w całej Polsce. W tym roku jest 33 378 osób o tym nazwisku w całej Polsce, a więc w ciągu roku było 159 osób o tym nazwisku w całej Polsce. W zeszłym roku nazwisko zajmowało 63. pozycję, tak samo jak teraz.
Na miejscu 62 jest nazwisko Sokołowska-Sokołowski. W zeszłym roku było 33 827 osób o tym nazwisku w całej Polsce. W tym roku jest 33 690 osób o tym nazwisku w całej Polsce, więc w ciągu roku było 137 osób o tym nazwisku. Nazwisko w zeszłym roku zajmowało tak samo jak teraz 62. pozycję. Na miejscu 61 jest nazwisko Wilk. W zeszłym roku było 34 789 osób o tym nazwisku, w tym roku jest 34 710 osób o tym nazwisku w całej Polsce, więc w ciągu roku było 79 osób o tym nazwisku w całej Polsce. Nazwisko w zeszłym roku, tak samo jak teraz, zajmowało 61. pozycję.